Cześć, witajcie. Pozwoliłem sobie użyć clickbaitu, jeżeli chodzi o nazwę kanału, czyli zrobiony w pompę ciepła. Jeżeli mnie oglądacie od jakiegoś czasu, to wiecie, jeżeli nie, to już Wam pokazuję. Taka oto pompa ciepła napędza nasz dom. Dom ma dwieście dziesięć metrów ogrzewanej powierzchni. Pompa działa już szósty sezon w tej chwili, nic się z nią nie dzieje. No ale może dlaczego taki tytuł miniaturki, a nie inny? Wiecie co? Mamy w tej chwili w Polsce mrozy, które nie zdarzyły się od kilku ładnych lat, gdzie mróz nie przyszedł tylko na kilka dni, ale trwa już dłuższy czas, no bo jakby nie patrzeć, w styczniu mamy już tych dni z mrozem poniżej minus dziesięć, minus piętnaście w nocy, to już prawie dwa tygodnie. U nas w ostatniej nocy było minus dwadzieścia i pół, wczoraj tak samo było minus dwadzieścia i pół, jeżeli chodzi o odczyt rzeczywisty, natomiast odczuwalny <laughs> było jeszcze więcej, więc tam minus dwadzieścia trzy, minus dwadzieścia cztery. I przez ten czas cały czas działa sobie ta pompa ciepła. Ona, e, to jest Panasonic Teacup, to jest pompa e, większa niż musi być do tego domu, między innymi dlatego, że na początku pompa miała działać stricte w taryfie G dwanaście W. Teraz po tym, jak mi zmienili w ogóle stawki za rozliczenie, <laughs> czyli P G E przeniosło mnie na okres tam październik, kwiecień bodajże, to tak czy siak brakuje im prądu i muszę dopłacać. No ale to też nie o tym, jeżeli będziecie chcieli film o, o takich rzeczach, to wam powiem. Natomiast dlaczego zrobieni w pompę ciepła? Właśnie przez to, że mamy teraz taki okres, gdzie temperatura jest bardzo niska, wiele tych pseudopomp, pseudoproducentów chińskich, marki bliżej nieznanej, albo na przykład y, są pompy ciepła firm, które produkują swego czasu R T V, a teraz produkują również pompy ciepła, więc to jest po prostu tylko nazwa firmy. Natomiast sam, samo to, co jest w środku, to nie wiadomo, co to, to do końca jest. Właśnie się okazało, że ludzie bardzo dużo płacą za prąd. Masa jest artykułów w internecie, gdzie właśnie mówi się, że ludzie zostali oszukani, że miało być tak dobrze, a jest tak źle i tak dalej i tak dalej. Po pierwsze, pompa ciepła, jeżeli jest dobrze dobrana do budynku, to zużyje ona tyle prądu, ile potrzebuje budynek. To nie jest tak, że pompa sobie generuje zużycie, byle sobie generować. Nie, to budynek generuje jakieś zapotrzebowanie na energię, które jest dostarczane przez pompę ciepła. I to jest takie samo źródło ciepła, jeżeli mówimy o tym, czy to jest pompa, czy to jest piec na pelet, cokolwiek, ekogroszek, węgiel, czy nawet jeżeli drewnem palicie, to jeżeli mamy tyle dni jak w tej chwili, bo mówimy oczywiście o Mazowszu, no bo mam znajomych spod Wrocławia, gdzie u nich w momencie, kiedy u mnie w nocy było minus dwadzieścia, to u nich było minus siedem, a w ciągu dnia są w ogóle na plusie, a u nas jest w tej chwili minus osiem. <laughs> Więc jakby część Polski też bardzo dużo gra w tej chwili, jeżeli mówimy o zużyciu energii. Natomiast nie zmienia to jednak faktu, czy byłaby to pompa ciepła, tak jak tutaj u mnie za mną stoi, czy pelet, czy cokolwiek innego, no to najważniejsza rzecz, jaka nas interesuje, to jest zapotrzebowanie energetyczne budynku i czy to będzie takie albo inne źródło ciepła, to ono zużyje odpowiednio więcej opału.
W moim przypadku opałem jest prąd. I tutaj się nie da tego zmienić. Natomiast w momencie, kiedy miałbym pelet, no to oczywiście zużycie tego peletu byłoby odpowiednio większe. Więc tu nie ma co się dziwić, że nagle się okazuje, że pompa ciepła zużywa więcej energii. No ja daleko nie muszę szukać. Już od dłuższego czasu działa ta moja strona teraz jakby w nowej odsłonie, czyli pompa kropka bartek buduje kropka p l, gdzie możecie sobie zobaczyć e, zużycie mojej pompy ciepła. Jest ono widoczne w, jakby w parametrach też historycznych, czyli widzicie zużycie, jakie było dwa lata temu. No i co tu ukrywać, pompa w połowie stycznia tego roku zużyła tyle, co e, za styczeń cały zeszły, tak? A mamy dopiero połowę miesiąca, więc w tym tempie, jeżeli te mrozy się utrzymają, to za sam styczeń zaraz będzie większe zużycie niż za styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty i za styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc no co tu zrobić? No taka jest po prostu zima w tym roku. Od dawna nie było takich zim albo tego, żeby tyle czasu się śnieg utrzymywał, no ale taka kolej rzeczy, zdarza się. Więc jakby musimy być na to przygotowani. To nie jest nasz, yy, znaczy to jest nasz problem, że większość Unii Europejskiej ma przyjęte <laughs> średnią temperaturę w zimie na, na, te, na, na parametrze minus siedem. No i co zrobić, no? Dlaczego jest taki duży problem i tak bardzo się mówi, że ludzie zostali wrobieni w pompy ciepła? No jest to po prostu spowodowane tym, że bardzo wielu nieuczciwych, no bo nie ma co ukrywać, że to byli uczciwi, nieuczciwych instalatorów albo pseudoinstalatorów, a najwięcej to chyba było z programu Czyste Powietrze wciskane ludziom, pseudopomp z pseudowydajnością dobierane przez osoby, które nie mają zielonego pojęcia, jak to się robi. Więc to jest dużym problemem, no bo jeżeli ma ktoś na przykład dom stary typu kostka, przyjmijmy, taki najpopularniejszy, jaki to widzieliście poza, poza miastem, czyli taka P R L-owska kostka, i taki dom jest nagle e, nieocieplany <laughs> albo ocieplany w sposób, e, jak to jest najczęściej u nas wykonywane w naszym kraju niestety, czyli na placki i tyle. E, do tego zrobimy jakieś piętnaście dwadzieścia centymetrów wełny na dachu i tyle. I wrzucimy do tego pompę dziewiątkę. <laughs> No to nagle się okazuje, że jest to pompa dziewiątka jakiegoś nieznanego producenta, która w momencie, kiedy nagle robi się mróz, to ona z tych dziewięciu, przy, przyjmijmy minus dziesięciu, to ona ma już koło siedmiu, sześciu kilowatów, a budynek ma zapotrzebowanie dużo, dużo większe, więc jakby najważniejszą rzeczą w takich sytuacjach jest prawidłowy dobór urządzenia do parametrów budynku. No bo jeżeli nie mamy wykonanego audytu energetycznego albo O Z C, czyli oceny zapotrzebowania właśnie budynku na energię pierwotną nieodnawialną, no to trudno jest mówić o czymkolwiek sensownym, jeżeli mówimy o zużyciu energii. Najłatwiej jest to policzyć w momencie, kiedy ktoś ma na przykład piec na ekogroszek albo na pelet i chce przejść na pompę ciepła. To bardzo łatwo można sobie policzyć tak teoretycznie. Czyli jeżeli wiemy, że przyjmijmy, mamy pelet i spalamy tego peletu, przyjmijmy tonę, to sprawdzamy, jaka jest wartość energetyczna tego peletu.
Przyjmujemy sprawność kotła mniej więcej na osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt procent i wtedy mamy wartość w kilowatogodzinach, ile tej energii zużył nasz dom. No i to wystarczy sobie podzielić tak, jak mamy takie duże mrozy, to też się nie oszukujmy, pompa ciepła nie ma jakichś super parametrów. A nawet ten T-Cap w momencie, kiedy... Nie wiem, jak będą inne pompy innych producentów. Ja się mogę wypowiedzieć na T-Capa, o T-Capie, więc w momencie, kiedy mamy na przykład minus dwadzieścia i on grzeje mi wodę do, e, <laughs> pięćdziesięciu stopni, czy, no to, e, nie ma co ukrywać, on ma kop <laughs> poniżej dwóch, a w momencie, kiedy grzeje dom, tam nie wiem, przyjmijmy do trzydziestu pięciu stopni wodę podgrzewa, a mamy, mamy minus piętnaście, minus dwadzieścia, to tam też jest kop w granicach trzech, niecałych. Więc jakby nie ma co się dziwić, że nie są to parametry zachwycające wiele osób. Niemniej, wracając do wcześniejszej wypowiedzi, więc w momencie, kiedy to mamy, dzielimy sobie, przyjmijmy na trzy i wtedy mamy wartość, jaka nam teoretycznie przyjdzie w zużyciu w prądzie. Ale mówię, to jest czysto teoretyczne, bo mówię, w tej chwili moja pompa zużyła już <laughs> za sam styczeń tyle, ile wcześniej zużywała przez cały miesiąc, a mamy, mówię, połowę miesiąca. Natomiast czy pompa działa? Działa w ten sposób, że ja w ogóle o niej nie myślę, nie mam z nią żadnego problemu. Jeszcze też Wam pokażę ważną rzecz związaną z odpływem, to też jest temat rzeka, który się pojawia, ale najważniejsze to jest prawidłowo postawić pompę i inne takie rzeczy. Pompa ciepła nie jest magicznym urządzeniem, ono nie bierze tej energii znikąd, ono bierze je po prostu z otoczenia, więc jak widzę jakieś filmiki e, ludzi, którzy je na przykład otaczają dookoła, <laughs> potrafią jakąś zabudowę zrobić, albo widziałem typa, który już chyba dobrze trollował, bo zaczął, zaczął ją podgrzewać po prostu gazem, palnikiem gazowym, no to pamiętajcie, że najgorsze co to jest duża wilgotność dla pompy ciepła, więc jeszcze jak jej dorzucił ten, tą wilgoć z, <laughs> z gazu, to już jeszcze gorzej było niż lepiej. Natomiast bardzo często możecie zobaczyć filmiki zamarzniętych pomp. Ba! Od groma jest ludzi, którzy uruchamiali pompy na przykład w okresie listopad-grudzień i teraz są wielce zdziwieni, że w niewygrzanym, nowym domu pompa ma jakieś gigantyczne zużycie. Ludzie, ja wygrzewałem dom we wrześniu, gdzie było jeszcze bardzo ciepło i na samo to wygrzanie pompa zużyła sześćset czy siedemset kilowatogodzin na cały budynek, żeby go wygrzać i że nie było problemu z tym. Więc jak wy odk- od- odkręciliście pompę w grudniu i teraz przyszły takie mrozy, to ja się nie dziwię, że tam jest jakieś gigantyczne zużycie, więc warto też jakby zwrócić na to uwagę. Natomiast ja nie myślę o tym, czy trzeba dosypać, ja nie myślę o tym, że trzeba cokolwiek zrobić, ja nie myślę o tym, że ma być ciepło, ma być zimno, czy cokolwiek takiego. Po prostu pompa działa i nic się jej nie dzieje. Natomiast z minusów, które na pewno wiem, jest to, że moja pompa jest jednofazowa. No i jak się zastanawiałem nad tym, że może pobawić się w jakiś magazyn energii, mimo to, że ja mam stare zasady, ale pobawić się w magazyn energii, no to doszedłem do wniosku, że no trudno by było, bo potrzebowałbym na przykład falownik D E mocy dwudziestu kilowatów, bo on potrafi, ta pompa czasem pobrać i sześć tysięcy watów.
sześć sto, sześć dwieście potrafi sobie łyknąć czasem po defroście, więc jakby jest to dosyć sporo na jednej fazie. Przy trzyfazowej nie byłoby takiego problemu. Natomiast do teściowej, gdzie mamy piec na pelet, muszę chodzić, muszę dosypywać, muszę czyścić, muszę o tym pamiętać, muszę na to zwracać uwagę. Całe szczęście, że jest e, czujnik pomiaru ilości peletu, który sobie zbudowałem, więc przynajmniej wiem, kiedy, kiedy się kończy, mogę iść sprawdzić, bo tam nie ma sterownika internetowego. No ale to jest coś, no, o czymś trzeba pamiętać. A, jeszcze ważna kwestia, o której wspominałem na początku. Panele. E, u nas panele, a raczej to, co widzicie na stronie pompa kropka bartek buduje kropka p l, to są wartości czystego zużycia tej oto pompy ciepła. Tej. Panele nic do tego nie mają. Panele są w ogóle poza, poza kolejnością. My w ogóle zużywamy więcej prądu niż te panele produkują w ciągu roku i o dziwo do tej pory więcej zużywał dom niż pompa. No więc tak, natomiast jeżeli chodzi o taryfę, którą mamy, no to dlaczego Wam polecę cały czas G dwanaście W? Bo taką mam, mimo tego, że mam panele, więc niektórzy mówią, o jak masz panele, to przejdź na G jedenaście, bo to sensowniejsze i tak dalej i tak dalej. Niekoniecznie, ponieważ ma-, mając G dwanaście W a, i wiedząc, że jak mamy takie sytuacje tak jak teraz, gdzie pompa stricte zużywa więcej energii a, już jakby poza tym, co wyprodukowałem, no bo mnie przenieśli okres rozliczeniowy, to ważne jest, że wtedy ona nadal produ-, większość prądu zużywa wtedy, kiedy jest najzimniej. A kiedy jest najzimniej? W nocy. Natomiast najwięcej i tak jest mrozów u nas w nocy. No mówię, dzisiaj było minus dwadzieścia i pół, więc i tak w nocy ta pompa pracowała i grzała dom, a wtedy była tania taryfa. Więc żyć nie umierać. Nie wiem, ja wiem, że jest masa filmików clickbaitowych, masa filmików, jakie te pompy są złe. To nie pompa jest zła, to dobór jest zły i to, jak zostały one zamontowane. Pamiętajcie, w większości pro-, problemów, jakie występują, czy to z piecami, e, tak jak na przykład u mojej teściowej był problem z powrotem, czy właśnie z pompą ciepła, to jest problem doboru i montażu. Też nie jest nic nadzwyczajnym, na przykład y, mm, jest na YouTubie taki fajny kanał, e, Karl, Karl Hydro, jeżeli dobrze kojarzę. On montuje e, najwięcej e, kotłowni buforowych właśnie z piecami Sasai albo z e, Saswestą, z pompą ciepła. Ona jest gigantyczna, tam jest on-off, ale wielki. W każdym bądź razie e, też to jest rzecz, którą tam najczęściej możecie o niego słyszeć przy demontażu na przykład starych piecy, że starzy hydraulicy, a nawet do tej pory tak robią, przewymiarowują kotły i robi się problem, bo nagle te kotły mają gigantyczne zużycie opału, a wcale w domu nie jest jakoś ciepło. Więc pamiętajcie, to są takie rzeczy, na które trzeba zwracać uwagę i tak samo przy pompie ciepła jest. Jeżeli zostanie dobrana, w sensie za mała, za niska jej wydajność, no to robią się problemy. Pamiętajcie, grzałka w pompie ciepła jest jej elementem obligatoryjnym. W sensie takim, że jeżeli jest tam zamontowana i producent przewidział jej działanie w danych warunkach, to ona tam ma być i ma tam działać. To nie jest jakieś widzimisię, że o, wyłączmy grzałkę, bo mamy za duże zużycie. Możecie sobie rozwalić pompę, albo właśnie będziecie mieli potem problemy typu jeden z użytkowników na jednych z forów był wielce zdziwiony, że jak mu woda w instalacji wychłodziła się do ośmiu stopni, to że pompa grzeje tylko z grzałki, a nie, nie używa do tego agregatu. No nie, no bo ma zabezpieczenie, jest za zimna woda i nie będzie działać, więc musicie zwracać Masę uwagi na takie rzeczy. Ja wiem, że nie po to wybieracie firmę, która wam to instaluje, żeby myśleć o tym. Dlatego jeżeli wybieracie Panasonica, warto wybrać pro partnera, tak? To według uważam, że jest to obligatoryjne, żeby nie szukać firmy jak najtaniej. Ba, był taki motyw z pompami Panasonica dwa lata temu, gdzie też przyszło parę dni takiego mrozu. Tam nawet nagrywałem filmy, że takie mrozy syberyjskie czy inne, czy nawet trochę wcześniej, może ze cztery lata temu, nieważne. Był taki motyw. I jedna z takich firm, która często wygrywała ceną z innymi instalatorami. I wszyscy byli nią bardzo zadowoleni, bo ma najlepszą cenę. Tylko co się potem okazało? Na przykład jedni proponowali pompy dziewiątki, a ci mówili, że siódemka wystarczy. No i w większości wystarczała, póki nie przyszły mrozy. Przyszły mrozy i nagle się okazało, że ta siódemka nawet z grzałką nie daje sobie rady i ludziom w domach jest zimno. Więc wyobraźcie sobie, co by było tak jak w tej chwili macie. No, na Mazowszu macie non-stop chłód, zimno w nocy poniżej dziesięciu, piętnastu. No to taka pompa by nie dawała rady. Natomiast u nas w domu na dole dwadzieścia dwa i pół, na górze dwadzieścia jeden i pół, tyle ile chcemy, tyle jest. I nie ma z tym najmniejszego problemu. A jeszcze wam pokażę motyw, jeżeli chodzi o odszranianie, bo to też jest temat rzeka. W bardzo wielu filmikach możecie zobaczyć, jak jest pełno lodu, które sobie leży wkoło pompy ciepła. Jak widzicie, u mnie takiej sytuacji nie ma. Nigdzie nic za-, y, białego nie ma, lodu, szrona i tak dalej. Jedyne, na co muszę zwracać uwagę, to ja o tym wiem, to jak tu napada śnieg i ten śnieg się rozpuszcza tak jak w tej chwili od słońca, to problem jest w tym, że woda wcieka w dół do pompy ciepła. No ale to nie jest problem, da się to jakby ogarnąć. Natomiast z rzeczy, które chciałem wam pokazać, to jest to, że u mnie pod pompą jest po prostu jeden centralny odpływ i cała ta woda sobie spływa na dół pod pompę. Jest pionowa rura zrobiona z kamyczkami i tyle. Tamtędy woda spływa i nie ma z nią najmniejszego kłopotu. Dlatego wszystko to da się ogarnąć i to jest kwestia prawidłowego montażu, a nie jak ja widzę wielkie pompy ciepła, które są posadowione nad samą ziemią, na niskim krawężniku i wielka lodowisko pod spodem i, i pisanie typu o, nie ma kabli grzejnych, jakby były, to nie było problemu. Nie, jakby była prawidłowo zamontowana na dobrej podstawie, to nie byłoby problemu.